No to skoro już posprzątałem dom i umyłem okna dla przedwiecznego, to mogę dla was nagrać film. Witam wszystkich w podsumowaniu roku 2016, który nie był zbyt najlepszy dla wszystkich i uważam, że należy się cieszyć, że już idzie w odstawkę. Jak pewnie wiecie, sam niedawno miałem pewne nieprzyjemne i niebezpieczne doświadczenie z samochodem, ale było minęło i uważam, że należy ten rok zakończyć kilkoma pozytywami. Przede wszystkim Baniak Baniaka działa już 40 miesięcy, ale chciałbym się skupić na ostatnich 12. To był pierwszy rok, w którym udawało mi się od 1 stycznia regularnie tydzień w tydzień coś publikować. Materiał, który teraz oglądacie, jest 63. filmem na moim kanale w tym roku, więc średnio tak naprawdę pojawiało się coś częściej niż raz w tygodniu. W tym roku oglądaliście mnie ponad 2 miliony minut, czyli prawie 4 lata. To niesamowite, że jestem w stanie na tak długo przytrzymać was przed ekranem i bardzo wam dziękuję za ten poświęcony przez was czas. Oddaliście ponad 10 tysięcy ocen pozytywnych na moje filmy, a w porównaniu do ilości ocen negatywnych wychodzi na to, że jesteście zadowoleni w prawie 99%. Super! Dziękuję bardzo za ponad 6 tysięcy komentarzy. To jest 5 razy więcej niż rok wcześniej. Przeczytałem wszystkie i na większość starałem się odpowiadać tak szybko, jak to było możliwe. Powiem wam, że to jest chyba najprzyjemniejsza część całej tej roboty. No i oczywiście dziękuję bardzo za 1500 nowych subskrypcji w tym roku. Jest to dla mnie świetny wynik, lepszy niż rok wcześniej, czyli chyba idę w dobrym kierunku. Jeśli chodzi o filmy, to najbardziej w tym roku podobała wam się pierwsza część kampanii o czterech takich, co ukradli truchło. Obejrzeliście ją ponad 12 tysięcy razy. Pewnie niektórzy powiedzą, że potem było już tylko gorzej, nie? Nie, nie było. Ogólnie przyznam się wam, że aktywność na moim kanale niesamowicie zwiększyła się, od kiedy zacząłem publikować regularnie sesje RPG, z którymi tak długo zwlekałem. Uznałem, że jednak wystarczy teorii i czas zastosować te wszystkie porady w praktyce. A skoro mowa o sesjach, to oczywiście te na żywo mają swoją grupę wybrańców, którzy oglądają wszystko regularnie na Twitchu. Wracam z nimi 8 stycznia, tak jak oczywiście z nowymi publikacjami na YouTubie. Co rok na święta staram się dać wam jakąś fajną wiadomość odnośnie kanału w ramach prezentu, ale to w tym roku to ja dostałem prezent od was. Zbiórka, którą uruchomiłem w 2 tygodnie, dała rewelacyjny rezultat. Udało się zebrać na mikrofon Yeti oraz już udało się zebrać na 3 kamery C920. W sumie na tę chwilę, po zakupieniu mikrofonu oczywiście, mamy zebrane 1242 zł i 22 grosze, co w zupełności wystarczy na zakup tych 3 kamer oraz na dokupienie statywów do nich. Nadmiar poleci już na trzeci etap zbiórki. Dwa pierwsze mamy już za sobą, czyli zakupienie mikrofonu oraz kamerek. Trzeci jest to zakup laptopa, który będzie służył podstawowym dwóm celom: montażowi wszystkich nagrań oraz transmisjom. Może udałoby się nawet zdążyć na moje urodzinki.
Kto wie. Niektórzy pytali, Baniak, a może by te 6,5 tysiąca przeznaczyć na PC, a nie laptopa? Już odpowiadam, dlaczego nie. Dlatego, że ciężko byłoby mi z mojej sypialni do piwnicy przenosić co tydzień całego peceta. A po drugie, laptop będzie także służył transmisjom sesji na przykład wyjazdowych, które oczywiście także planuję, a na tę chwilę są po prostu niemożliwe. Poza tym tak samo nie za bardzo widziałbym montowanie wszystkich materiałów w piwnicy. Naprawdę, uwierzcie mi, przemyślałem wszystkie za i przeciw i laptop będzie tutaj idealny. Czwartym etapem zbiórki będzie wykupienie jakiegoś porządnego, przenośnego internetu, ponieważ ja w domu mam tylko 10-megową Neostradę i nie zapowiada się, żeby było coś szybciej. Na transmisję pożyczam przenośny internet, ale też nie chcę tego zbyt długo robić i naprawdę przydałby się jakiś, w szczególności na te sesje wyjazdowe, o których wspomniałem. Ale nie śpieszę się, wszystko idzie swoim spokojnym, własnym tempem i tak jestem zadowolony, że to idzie wszystko do przodu. Robię co mogę na sprzęcie jaki mam, nawet jakbym miał tylko komórkę swojego starego peceta i tak nagrywałbym dalej filmy. Ale chodzi o to, żeby nie krwawiły wam ani oczy, ani uszy. To był dla mnie dobry rok, osobiście też. Staram się jak mogę inwestować swój czas i pracę w rozwój kanału, co wydaje mi się, że chyba jednak widać. Mam co do niego ogromne plany jeszcze, ale oczywiście nie mogę wszystkiego zdradzić, prawda? Wiedzcie, że w roku 2017 usłyszycie ode mnie dwie, może trzy bardzo ważne informacje, które na pewno rozejdą się echem w naszym RPGowym fandomie, a walczę o jeszcze więcej. Póki mam czas, póki mam siłę. I skoro mnie jeszcze oglądacie, chciałbym życzyć wszystkim wesołych świąt, spędźcie je miło z rodziną, odpocznijcie od szkoły, od pracy i wróćcie z Sylwestra ze wszystkimi palcami, bo wam się będą źle kostki toczyły. Do zobaczenia po nowym roku. Cześć!